Ja byłam łącznikiem między Gliwicami a Komitetem Biskupim w Katowicach Piotra i Pawła. Tam był komitet, się mieścił. I ja co tygodnia tam zawoziłam taki raport, kogo aresztowali, internowali, kogo wyrzucili z pracy, kogo, bo przecież były te szybkie wyroki, no to dostawali ogromne mandaty, nie do udźwignięcia. I to wszystko potem Romaszewscy też tam dochodzili, no to już trochę w późniejszych czasach. Także były duże pomocy dla tych poszkodowanych. No i też jadąc na Mikołowską, tam do Piotra i Pawła, to wysiadałam z drugiej strony dworca, jechałam gdzieś na Plac Wolności, tego, bo i nie dałam się złapać, całe szczęście. W pierwszym dniu stanu wojennego, tym takim smutnym dniu, taki stary wujek mi powiedział: pamiętaj, najgłupszą rzeczą w opozycji to dać się złapać. No i udało mi się nie dać. No, ale to była taka moja właśnie działalność.